Ryzyko załamania. Clary. Co ci dolega? Potrzeby. Liczne brzęczenie, kurcze, w mroku, brzydkie otoczenie. No i oszołomie nie mamy. Aj. No te brzęczenie, kurcze, no. Źle podziałało na ich humor dziewczynom. A więc tylko Mingo się tutaj trzyma na razie. Ale nie mamy jedzenia. O, to ciekawe. A tu co się stało? Czemu tutaj nie ma ściany? Właśnie, dlaczego tutaj... Aha, bo ktoś jej rozbił. No tak, ktoś się rozbił. Ciekawe kto, chyba Clary. O, Mausi. Chyba Mausi. A, Viper, ile ci tutaj zostało oporu? 7.4. O, Mausi już została wyleczona. Idealnie. Polecenia w ogóle wydobądź. Wydobędziemy sobie to. Dobra. Czyli teraz co? Mingo się odpręża społecznie. Dzik sobie zjada trawkę. Viper. Odporność 7.0 ma punktów. Mingo może nauczył się już, nie wiem, społecznych? Tak, ma już społeczne 2. O, fajnie. To bardzo fajnie. Właśnie w ogóle zamknęliśmy w końcu ścianę tutaj Clary, no bo miała ciągle zimno w pokoju, a i w sumie nadal ma zimno. Ale to nic, ponieważ zrobię to tak, żeby było ok. Czyli temperaturę walniemy tutaj i kratkę wentylacyjną. Niech tutaj zrobi właśnie jakąś kratę, żeby było. Jest gites.
Pułapka z kolcami, budowa. Aha, tutaj Mingo budujesz. Nie wiem, czy ci nie anulować tego. Bo i tak chcę, żeby to było tutaj jakoś zrobione, ale no dobra, no. Jeszcze dwie pułapki tylko. Clary nadal jest oszołomiona, a Masui kopie sobie, no, swój pokój, no. Kopu, kopu. Mingo pracuje. Tak nieźle. Duże ryzyko załamania. Mingo. Dlaczego? Potrzeby. Chemical starvation, znieważono przeciętne baraki, zakłócony sen. Nie mamy w ogóle drewna. Słabo. To bardzo słabo. Mamy ryż. Ryż nam w ogóle... A, już gotowe do zbioru jest. Dobrze. Tak szybko, nie wiedziałem. I kukurydza też tutaj rośnie. Dojrzałość 54% ma. Fajnie. Okej. Clary już nie jest oszołomiona. Teraz może się zająć jedzonkiem, no nie? Mingo się bawi. A właśnie, czy on pościnał już wszystkie drzewa? Nie, jeszcze ma tutaj do ścięcia drzewa, więc może ścinać. Dobra, Vipera też tutaj dostaniemy do naszej kolonii na 100%. Nie, na 200%. Znowu duże ryzyko załamania, Mingo. Potrzeby. Głód, głodny jest. Tankuje ognisko, Clary. O, będzie gotowała. No. Dobra, za chwilę będą już posiłki. Dobrze. Zlecenia, struktura, ściana. Niech Mingo priorytetyzuje tutaj tą ścianę. Bo znowu jest tutaj zimno. A nie, w pomieszczeniu jest... O, bo nie ma tego, nie działa grzejnik. Dobra, zatankuj to może, Mingo. Najazd Sojusz Niebieskiego Lasu. Niebieskiego Lasu? Co oni mają? Ma łuk, ten ma łuk, ten ma maczugę, ten ma nóż, ten ma maczugę. Dobra. Mingo ma karabin maszynowy, więc... <clears throat> Dobra, sobie. Clary jest niezdolna do walki, a Masui jest zdolna do walki, ale nie ma łuku. Mogłaby sobie właśnie wziąć łuk jakiś.
Czyli jak to? Oni z dołu atakują, tak? No to cóż. Wszyscy gotowi do walki? Bo ja tak. Idą tu. Holy shit. Dobra. Dobra. Czekaj, Masui. Fuck. Skubańce. Dobra. Katie. Dopiero teraz przyszłaś, tak? Dobra. Dobrze. Uratuj Masui szybko. Postać. Zdrowie. Zadrapanie, złamanie. Dobra. Bingo, tak? On się nazywa... Nie. On się nazywa Ingo. Ingo, Ingo. Dobra, Ingo. Co ty umiesz? Umiesz dużo. Weźmiemy cię w niewolę. Czemu by nie? Lady. Lecz Masui właśnie. Dobra. Ulecz tego gostka. Aj, w sumie, o kurczę, bo ona wykorzystała te ultra apteczki. Aj, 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 to był błąd. To był błąd po prostu. Dlaczego? Dobra, więzień. Ludożercza sfora. Zobacz miejsce. Świnki kurcze morskie. Okej. Dobra, to wiesz co, Mingo? Ulecz się. A Clary tutaj pójdzie jako przynęta. Dobra.
Choroba zakażenie. Masui. Halo? Idę tu. Szybko, lecz Masui. Dobra. Zakażenie lekkie. Odporność. Następne leczenie za 10 godzin. Dobra. Niech będzie. Trzeba tu posprzątać krew. Szybko. Tutaj trzeba jeszcze podłogę zrobić. Jak coś, jakąś z drewna, żeby było ładnie i miło. Masui. Mamy jeszcze 18 apteczek, więc jest git. Jest jeszcze gites. Zakażenie. O, Mingo jest w pełni wyleczony. Dobra, ładnie. Następne leczenie za 3 godziny, a Matsui ma już odporność 36%. Będzie miała. Więc czekamy. Następne leczenie za godzinę. Dobra. Ulecz Matsui. Duże ryzyko załamania Mingo ma znowu. Czemu? Okropne baraki. Może nie są aż tak okropne, co ty mówisz? Za chwilę będą przyjemniejsze. Bo będą ładniejsze za chwilę. Mousi może już chodzić, no to fajnie. Jak tam odporność? 60%. Zakażenie ma 43. No i o to chodzi, już może... No już wstała nawet Matsui. Guy Ambrosi, o.
Tu trzeba będzie ich trzeba zakopać gdzieś. Tylko gdzie? Gdzie ja tutaj dawałem te trumienki jakieś? Gdzieś tu były. Tu są. Polecenia. Różne. Na ile to osób? 1, 2, 3, 4. Dobra. Na 4 osoby, tak? 1, 2, 3 i chyba 4 tam jakoś. No. Chyba tak. Engo może być naszym kolejnym lekarzem fajnym. I będzie polował na przykład na coś. Bo umie strzelectwo na 10 ma i walka wręcz na 11. No. Zakażenie, to już widzieliśmy. I to też widzieliśmy. Nie mamy jedzenia w ogóle. Holy shit. Trzeba na coś zapolować. Polecenia. Poluj. No tak, w sumie tak, bo mamy dużo, dużo typów do wykarmienia, a my nie mamy w ogóle jedzenia teraz. A tu jest pełno, pełno, pełno zwierzątek do upolowania, więc polujemy. Poprawia coś. Co poprawia? Chyba te zwłoki, no nie? Tak. Kapsuły ładunkowe w ogóle mamy jeszcze. Liście zioła. Nie, podziękuję. Oszołomienie Mingo. Mocne niedożywienie. Mocne niedożywienie naprawdę? Przecież ma niedożywienie lekkie. O co chodzi? Z wami. Normalnie. A to niech Clary, co czemu nie... Aha, próbuję rekrutować Viper. To niech ona tutaj, nie wiem, polecenia, zbierz plony. Niech zbierze te plony. Dostępne zadanie, hosting an ally.
Aha, co nam da wtedy? Nie, podziękuję, do wyrzucenia. Szał wiewiórka. Jezus, jeszcze wiewiórka do tego, no. Gdzie ona jest? Tutaj jest. No niech tu przyjdzie. No i została zabita. Dobra. Niech zbierze. Okej, ekstremalne ryzyko załamania. Co jest? Masui, co ci się dzieje? Potrzeby. Czysty kanibalizm. Oh shit. Zjedzone zwłoki. Duża wygoda. Dziurawy strój, nudysta w ubraniu. Dobra, jak nie chcesz, nie wiem, w ubraniu być, no to na golasa biegaj, no. O nie. Atonia. Masui, czysty kanibalizm. O shit. No pięknie. No i zostaliśmy tylko Clary i Mingo został, no. Oj, biją się, psychoza Engo. Ciężko, ciężko. Teraz wiecie? Bardzo ciężko. Nie wiem, co poradzić mam na to, no. Mam nadzieję, że Clary jest w dobrym tutaj nastroju. Wilczy głód ma. To zjedz ryż. A Mingo kiedy będzie już ozdrowiały? Ja się pytam. Znowu głód. Obszar. Dobra, jest. Już będzie jedzenie, już będzie jedzenie, spokojnie.
Dołączenie wędrowca, Grace'a, o! Piroman o imieniu Grace'a przybył i dołączył do naszej kolonii. Jest gotowy wnieść swój wkład, ale nie odejdzie dobrowolnie. Jeśli nie chcesz Grace'a w swojej kolonii, to możesz go wygnać. Sprzedać jako niewolnika lub po prostu zabić. Aczkolwiek inni koloniści mogą uznać to za niepokojące. Grace'a ma nóż. Umie się bić? Umie się bić, dobra. Ale jest piromanem rąbanym, to trzeba to wszystko trzeba będzie kurczę na metalowe wszystko dać. No dobra, no. Viper się wkurzył. Viper umie co umie. Nie umie nic. A Grace'a? Jezus, on też nic nie umie. No dobra, no. Niech będzie. No Gracia, no. Dobrze. Uwięź? Aha. Fuck off. No dobra, nie możemy go uwięzić, no bo dlatego, że oczywiście zniszczył nam wszystko. Więc... Tak. Ściana ze stali. A, on nie umie budować, tak? Garcia, szybko. On tego nie zbuduje. Aj, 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 dobra, czekajcie. Budowlaniec. Niech tu przyjdzie. Okej. Niech uwięzi tego dziada. Garcia niech się sam wyleczy. Czekajcie, gdzie on jest? Tu jest. Zdrowie, tak. A, on nie jest przypisany do pracy jako lekarz, tak? Na jedynce ma strażnika.
Dobra, jest. Zdrowie. Niedożywienie lekkie. Poczekajcie, to niech Garcia będzie kim tutaj będzie? Strażnikiem jest. Może być też budowlańcem potem. Tragarzem jest na pierwszym miejscu. No i sprzątaczem też niech będzie na razie, jak Mausi jest w Katoni. Zdrowie. A, nic mi nie jest nawet. Okej, no w końcu Mingo, matko, z tobą. Nie wędrujesz w stanie psychozy. Struktura w ogóle. Drzwi ze stali. I udało się. Jakoś uratowaliśmy sytuację. Troszeczkę. Tu może będzie jadalnia, co? Albo nie. Albo nie, tutaj będzie ścieżka, taki korytarz będzie. I będzie git. Głód. Mausi ma głód. Ale ich wszystkich karmią, no. Znowu jedzenia nie mamy. A Mingo co? Poluje na alpakę. W końcu. O nie, to trupia obsesja. Intensywny ból ma. Szkoda. No, będzie nam trupy przywlekał, kurczę, do domu. Creepy to za chwilę będzie nasz.